Nasza konferencja jest głównie spowodowana bardzo dużą ilością pytań po tym, co się dzieje od kilku dni w Gdańsku i w, i w Warszawie, po odwołanych imprezach i, i problemach technicznych. I chcielibyśmy w większych szczegółach po prostu pokazać, co u nas się będzie działo, tak żeby zapewnić Państwa, że pierwsze imprezy odbędą się w sierpniu, testowe wprawdzie, ale, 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 ale już mecze, mecze na stadionie. I oczywiście, że w, we wrześniu te imprezy, na które już się bardzo dobrze bilety sprzedają, również się odbędą na stadionie. I jak do tego doprowadzimy. Jeszcze raz chciałem podkreślić i, i, i zdementować jakiekolwiek plotki, że mamy jakieś problemy techniczne, konstrukcyjne. W naszym przypadku dzięki takiej procedurze, jaką mamy, czyli zaprojektuj i buduj, wiele problemów, które ja wiem, że teraz w Warszawie się pojawiły, wyeliminowaliśmy na etapie budowy po prostu, bo była możliwość przeprojektowania, chociażby kwestia dodatkowego zasilania, która, która pojawiła się w trakcie budowy, po prostu okazało się, że wymogi stadionu będą, są wyższe niż pierwotnie planowali projektanci. Udało nam się to rozwiązać, dodać trafostacji i, i uzgodnić z, z, z energetyką dodatkowe zasilanie. To był długi proces, trudny, ale, ale to się udało zrobić i jest wiele innych takich rzeczy, które wiem, że się pojawiły na stadionie w, w Warszawie, które no, można było przewidzieć na, być może na etapie projektowania, a ponieważ projektu za bardzo nie zmieniano w trakcie, tak jak my to robiliśmy, więc, yy, więc one zostały do teraz. Yy, Drugą rzeczą, yy, którą chciałem powiedzieć, to jest to, że yy, no jesteśmy w ciągłym kontakcie z UEFA. Dzisiaj nawet panowie z Euro dwa tysiące dwanaście tutaj byli. Wiele rzeczy się dzieje takich organizacyjnych, już przygotowujących się do, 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 do samego Euro, ale wcześniej też oczywiście do całego sezonu piłkarskiego. Ten stadion będzie tak naprawdę przez cały pierwszy rok testowany, tu się będą różne rzeczy działy, przygotowujące obiekt do, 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 do mistrzostw i ja muszę powiedzieć, że nawet będąc w ubiegły weekend w Londynie na finale Ligi Mistrzów, rozmawialiśmy z, z ludźmi, którzy to przygotowywali, o tym, jak oni wykorzystują wnioski z takiej imprezy, gdzie były błędy, bo kto widział mecz, to, to wie, że na przykład wbiegł kibic na, na murawę, ochrona go nie wyłapała, więc to jest coś, co przy, te, przy takiej imprezie się nie powinno nigdy zdarzyć i wyciągają, wyciągają wnioski. I co ciekawe, powiedzieli też, że porównując Euro do finału Ligi Mistrzów, to finał Ligi Mistrzów, jeżeli chodzi o kwestię przygotowań, może być na poziomie meczu grupowego yy, kategoryzowany przy Euro, czyli Tak naprawdę każdy z naszych meczów to moim zdaniem to był finał Ligi Mistrzów, jeżeli chodzi o kwestię podejścia organizacyjnego, wysiłku, wysiłku wszystkich, którzy ten mecz przygotowują, przygotowują, żeby to wyszło. Opowiadali nam też i no, ciągle słyszymy historię o tym, jak na wielu innych stadionach, to może zaraz Tomas, Tomas powie z doświadczeń swoich, ale e, nawet na stadionach takich jak Allianz Arena przez trzy lata po zakończeniu budowy pewne rzeczy jeszcze zmieniano, bo akurat w, w przypadku tych imprez, które tam się odbywały, tych potrzeb trzeba było, trzeba było coś zmienić, więc stąd też UEFA zawsze naciskała na jak najdłuższy czas, żeby stadion wcześniej zafunkcjonował. Początkowo było to dwa lata, ostatecznie zgodzili się na rok, żeby, żeby pewne rzeczy można było przetestować w praktyce i dzisiaj mieliśmy spotkanie na temat stewardingu. We Wrocławiu będzie na meczach potrzebnych tysiąc czterysta stewardów, czyli półtora tysiąca ludzi, którzy będą służbami informacyjnymi, porządkowymi, którzy będą znali obiekt, będą przeszkoleni i, i, i no za chwilę zaczniemy ich rekrutację i, i szkolenie.